Cześć!
Cześć! Z tej strony Nikola, Iga klasy ósmej A!
I Mikołaj z klasy ósmej A. Witajcie uczniowie! Przed wami trudna decyzja, wybór szkoły. Wprawdzie pragnęlibyśmy spotkać się z wami osobiście, ale spowodowana sytuacja epidemią nam na to nie pozwala. Dlatego zapraszamy was na wirtualny spacer po naszej wspaniałej szkole. Zapraszamy! Szkoła Podstawowa numer czterdzieści osiem z oddziałami integracyjnymi w Poznaniu istnieje od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Od samego początku jej patronem jest Oswald Frank, dowódca i oficer. Razem ze swoją żoną, Haliną Frank, od początku chcieli dobra dla dzieci i ufundowali ziemię, na której istnieje nasza szkoła.
Jesteśmy szkołą z tradycjami, jednak bardzo nowoczesną. Sami zobaczcie. Główne wejście zna każdy. Wita nas tu przemiła obsługa szkoły, która dba o bezpieczeństwo i porządek. Naszą wycieczkę zaczynamy od tajemniczych drzwi, które kryją za sobą radiowęzeł. To właśnie tutaj uczniowie przekazują sobie najważniejsze informacje. Kolejnym punktem naszej wycieczki jest, jest sekretariat, czyli miejsce, w którym wraz z rodzicami będziecie składać dokumenty, a pani Marta będzie czekać na was z niecierpliwością i uśmiechem na twarzy. Tu właśnie zacznie się wasza piękna przygoda, a tuż za mną znajduje się nasze małe centrum dowodzenia, czyli gabinet pani dyrektor. O, na razie zamknięte. Jeśli będziecie potrzebować wsparcia lub pomocy, zawsze możecie zapukać do drzwi pokoju nauczycielskiego, który właśnie tutaj się znajduje. Natomiast y, obok znajduje się gabinet pielęgniarki, a tuż naprzeciwko biblioteka szkolna. Y, książek, jak widzicie, jest do wyboru do koloru, ale pamiętajcie, aby książki oddawać w terminie. A teraz wrócimy do sekretariatu. Może uda nam się odwiedzić królestwo pani dyrektor. Dzień dobry. Dzień dobry.
Znajdujemy się obecnie w sali polonistyczno-geograficznej. Tutaj lekcje języka polskiego, czytanie lektur, a także nauka o krajach i kontynentach będzie Wam sprawiała ogromną przyjemność. Oto sala, w której dodajemy, mnożymy, dzielimy, potęgujemy i mierzymy. W tej sali matematyki i fizyki się nie boimy, a o energii i sile pracy chętnie się uczymy. A w tej sali odbywają się lekcje muzyki. Jest tutaj głośno i radośnie.
Naprzeciwko wejścia na dziedziniec znajduje się nasza sala informatyczna. Dla każdego jest po jednym stanowisku. Tutaj odkrywamy tajniki informatyki.
A oto nasz długi korytarz, na którym spotykamy się, żeby wyjść na dziedziniec szkoły. Tutaj spędzamy przerwy na świeżym powietrzu. Zapraszam. Dla najmłodszych mamy również plac zabaw, który cieszy się ogromną sympatią.
Na końcu korytarza znajduje się świetlica, w której najczęściej spędzają czas najmłodsi. Tam dzieci się nigdy nie nudzą. Obecnie znajdujemy się w sali biologicznej. Biologia jest jednym z ciekawszych przedmiotów. Korzystamy z fajnych pomocy dydaktycznych.
Na naszych lekcjach często towarzyszy nam nasz kościsty kolega Stefan. Biologia jest nieodłącznym elementem chemii, dlatego znajdujemy się w sali chemicznej, gdzie pod czujnym okiem nauczyciela wykonujemy różne eksperymenty.
Jeśli jesteś miłośnikiem historii, ta sala jest właśnie dla Ciebie. Tutaj uczymy się o historii nie tylko Polski, ale i całego świata.
Idziemy dalej. Gdy ci smutno lub jest ci źle, zapukaj do gabinetu psychologa i pedagoga. Tutaj znajdziesz wiele wspaniałych gier planszowych, ale również porozmawiasz o swoich uczuciach i emocjach i rozwiążesz swoje wszystkie problemy. Zaraz obok znajduje się salka terapeutyczna. Tutaj odbywają się różne zajęcia ruchowe. Za tymi szklanymi drzwiami znajduje się ogromna sala gimnastyczna oraz odnowione boisko szkolne. Nasi wefiści zadbali o to, aby w kantorku sportowym nie zabrakło profesjonalnego sprzętu. Obok sali gimnastycznej znajduje się boisko szkolne. Gdy robi się ciepło, często tutaj gramy w piłkę, siatkówkę oraz spędzamy czas na świeżym powietrzu.
To już koniec naszej wycieczki. Mamy nadzieję, że się podobało.
A my we wrześniu widzimy się w murach naszej szkoły.
My już niestety w czerwcu pożegnamy tę szkołę, ale Was do niej serdecznie zapraszamy. Cześć!